Dorota Suwalska, pisarka, malarka, ilustratorka, autorka scenariuszy.
Dobry wieczór.
Dla mnie to też autorka happeningów, ale powiedz mi, kim ty się najbardziej czujesz? W jakiej roli jak gdyby się najbardziej definiujesz?
Znaczy od razu chciałabym zaznaczyć, że to nie jest tak, że robię to wszystko naraz, bo to jest chyba niemożliwe. To znaczy przeważnie jest jednak tak, że któraś z tych dziedzin jakoś tam w danym okresie mojego życia dominuje. Na pewno bardziej się czuję pisarką niż dziennikarką. To jest, czuję, że to jest taka dziedzina, w której jakoś tak bardziej się spełniam, jest bliższa mojemu temperamentowi i osobowości. Przez jakiś czas troszeczkę jakby odeszłam od tych działań plastycznych, ale ostatnio zaczynam do nich wracać i też próbując łączyć, gdzieś tak działając na pograniczu literatury i sztuk plastycznych. Także myślę, że to są chyba takie dwie sprawy, które są jakoś tam najważniejsze.
Kiedy zaczęłaś pisać? Jaki to był moment w twoim życiu, kiedy zaczęłaś pisać książki dla dzieci i młodzieży?
Potem jak pojawił się mój syn, zaczęłam pisać książki dla najpierw baśnie dla dzieci, opowiadania. I to było częściowo tak, że pisałam, wymyślałam historię dla niego. No i w ten sposób powstała moja pierwsza książka, czyli Znowu kręcisz Zuśka. I to też jest dosyć zabawna historia, ponieważ pewnego dnia zadzwoniła do mnie pani z naszej księgarni z pytaniem, czy nie napisałam dla nich książki, ponieważ odgrzebała gdzieś tam w archiwum pisemka Świerszczyk, które kiedyś tam, nie wiem, czy ty pamiętasz, no ja też pamiętam ze swojego dzieciństwa, napisałam właśnie ileś tam lat, wiele lat wcześniej dla Świerszczyka i na tyle się to spodobało, jakoś pasowało do ich koncepcji serii, że zaproponowali mi napisanie książek.
Pamiętam.
No i od tego momentu zaczęło się takie, powiedzmy, moje bardziej zawodowe pisanie książek, publikowanie książek dla dzieci. Może wyciągnę ze swojego plecaczka pewną nietypową książkę. Wewnątrz tej książeczki, przytulanki jest miejsce zarówno na baśnie, i tutaj planowałam Przede wszystkim bajki związane z opowiadające o uczuciach, o emocjach, ale również jest miejsce na jakieś tam zdjęcia, rysunki. O, tutaj właśnie to, co wypadło, to jest efekt jednego z ostatnich takich spotkań autorskich, bo często też robię warsztaty dla dzieci, podczas których Jimba, czyli ta książeczka, jest główną bohaterką i na zakończenie dzieci tworzą własne baśnie, czy tam własne ilustracje, które Jimba mogłaby w sobie pomieścić. Ja w pewnym momencie powiedziałam sobie, że no nie będę taką mamą, jaką się opisuje w książkach, czy pokazuje w programach telewizyjnych, która ma wysprzątany dom, co niedziela upieczone ciasto i tak dalej, no bo to nie są moje, no to nie są moje, nie jest to moja działka, ale mogę być taką mamą, która dużo czyta, która potrafi wymyśleć jakąś tam historyjkę na jakiś smuteczek, czy coś porysować. Starałam się po prostu skupić na tym, co najbardziej lubię i najlepiej mi wychodzi. I myślę, że to jest jakiś dobry sposób, bo wtedy więcej jest radości. No i też chyba też jest fajniejszy kontakt wtedy z dzieckiem.
Co teraz robisz?
Skończyłam niedawno książkę dla młodszych dzieci, która ma się ukazać jeszcze w tym roku i zaczynam pisanie kolejnej książki już dla takich odbiorców w wieku nastoletnim. To są takie, jeżeli chodzi o prace literackie, to są takie dwie rzeczy najważniejsze.
Jak to się stało, że zaczęłaś iść jak gdyby w kierunku tych wszystkich działań artystycznych? No i przede wszystkim, co spowodowało decyzję o pójściu na ASP w Warszawie?
To nie było tak, że to się stało nagle, dlatego że ja planowałam być w szkole podstawowej, planowałam być biologiem, piszącym książki i <laughs> malującym. Także, a jeszcze w dodatku trenowałam wówczas sport, także z paroma rzeczami naraz się zajmowałam.
No to ci zostało w takim razie.
Sport tak, to mi zostało. To jest taka właściwość, która ma swoje plusy, ale niewątpliwie również sporo minusów. W pewnym momencie doszłam do wniosku, że chciałabym zdawać na ASP. Ale to było też wcześniej, no bo wcześniej lubiłam rysować, interesowałam się sztuką, lubiłam czytać. Też już w szkole podstawowej jakieś takie pierwsze, pewno jak wiele osób, coś tam sobie pisałam. No wiadomo, że większość chyba nastolatków czy tam nastolatek pisuje wiersze, także tutaj też nie byłam specjalnie oryginalna pod tym względem. Także no, to Tak nagle.
Powiedz mi, czy jakby od początku miałaś pomysł na siebie?
Obawiam się, że ja cały czas do końca nie mam pomysłu na siebie. <laughs> Także może nie powinnam tego mówić, ale chyba taka jest prawda. No nie wiem, no po prostu pewne rzeczy mnie interesowały i pociągały. I starałam się zawsze robić to, co nie zawsze to wychodziło w 100% oczywiście, ale starałam się robić takie rzeczy, które mnie interesują. Nawet jeżeli to nie jest spełnienie jakichś największych marzeń, to żeby było przynajmniej coś, co mnie w danej działalności, żeby było coś, co mnie w danej działalności pociąga. Jakieś, jak ja to mówię, takie zahaczenie emocjonalne.
Jak na twoje życiowo-zawodowe plany reagowała rodzina?
No akurat tak się składa, że mój mąż również kończył Akademię Sztuk Pięknych, także myślę, że nasze pomysły na życie jakoś tam były zbieżne. Mąż zajmuje się projektowaniem graficznym i fotografią. To też kończył malarstwo, ale bardziej no, te swoje, bardziej teraz maluje za pomocą fotografii, tak bym to określiła. Natomiast syn studiuje reżyserię w Katowicach, obecnie jest na pierwszym roku.
Jak się funkcjonuje w takiej rzeczywistości? To znaczy mówię o tych przyziemnych sprawach, tak? O tym życiu od pierwszego do pierwszego i robieniu tylu projektów naraz, tylu pomysłów. Jak sobie z tym radzicie?
Zawsze było trochę tego, trochę tego. Trochę takiej pracy jakby mającej na celu również zarobek, takie no, zaspokojenie potrzeb codzienności, ale również no, robienie takich rzeczy, które kompletnie żadnych korzyści finansowych nie przynoszą. Ale tak jak mówię, że chyba zawsze było ważne to, żeby niezależnie od tego, co robimy, no to gdzieś tam było coś, co no jakoś nas interesuje.
Nigdy nie miałaś też takiego dylematu, czy kariera artystyczna, czy rodzina?
No myślę, że taki dylemat też zawsze jest, dlatego no z tych samych powodów, o których mówiłam przed chwilą, dlatego że no i myślę, że to jest taki dylemat, który dotyczy nie tylko osób, które zajmują się sztuką, ale w ogóle no, ludzi, którzy, nie, myślę, że niemal wszystkich ludzi, którzy tam muszą na co dzień wybierać, czy bardziej wejdą w to, czy bardziej wejdą w tamto, czy zajmą się karierą zawodową, czy więcej czasu poświęcą dziećmi. Także myślę, że to jest taki dylemat powszechny, niekoniecznie związany z zawodami artystycznymi i też nie wiem, czy on jest tak do końca rozwiązywalny.
Doroto, to jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za nasze spotkanie
Dziękuję.
i trzymam kciuki za wszystkie Twoje projekty.